Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ostatni raz z tego biura, bo zmieniamy biuro. Może być delikatne echo, jak teraz mówię, bo powynosiliśmy meble. Także zmieniamy biuro, idziemy na inne piętro, zmniejszamy troszeczkę. To zobaczycie więcej we vlogu. Ale ponieważ dzisiaj właśnie nastał ten dzień, to chcę też nagrać paczki P R. E, mam tutaj sporo nowości makijażowych, więc jak jesteście ciekawi, co nowego, co w trawie piszczy, co się pojawi na półkach w drogeriach i nie tylko, bierzcie coś pysznego do picia. Ja mam tu kawkę i spędźcie ze mną kilka chwil. Czy ten kurzołap dobrze tu stoi? Łapie kurz dobrze? Dobrze. Zaczynamy, kochani. Pierwsza rzecz, która mi tu wpadła w ręce, to nowość z Hean. No i właśnie jestem ciekawa, co tutaj się znajduje, bo widziałam już trochę na ich social mediach. Filmiki, zdjęcia, kolekcja B B Serum, świeża i promienna cera każdego dnia. Powiem Wam, że Hean nie zawodzi, jeżeli chodzi o te nowości. Tutaj mam całą karteczkę i uważam, że w ogóle P R przepięknie przygotowany. Tutaj kremy B B oraz jakieś korektory. Troszkę mi się przypomina jedna, e, przypomina mi to jedną kolekcję A A, właśnie przez te korektory. W korektorach mamy S P F dwadzieścia. Jest to serum concealer, a tutaj są takie kremy B B. Oczywiście jak cokolwiek Wam tu wpadnie w oko, co mam przetestować na tym filmie, koniecznie napiszcie mi w komentarzu na dole, co testować w pierwszej kolejności, będę słuchała Waszych opinii. Tutaj mamy S P F aż pięćdziesiąt i różne tutaj pielęgnacyjne składniki, trzydzieści mililitrów, zrobiony w Polsce. Chyba trzy czy cztery kolory, cztery kolory. No myślę, że fajnie, chyba zasługuje na osobny film, żeby to nagrać. Także dajcie znać, czy Was interesuje. Świeża i promienna cera każdego dnia. Składniki pielęgnacyjne, filtry, efekt rozświetlenia, wegańska formuła. Bardzo, bardzo fajna nowość, podoba mi się. Dalej dostałam coś, słuchajcie, do włosów. Dawno nie testowałam sprzętu, a tutaj przyszło do mnie prosto od marki G H D paczuszka, a w środku sprzęt do włosów. Ostatnio wiecie, że kupiłam prostownicę i średnio mi się sprawdziła przez to, że jest bardzo, bardzo ciężka. Będę jednak szu-, szukała lżejszej prostownicy do, nie prostownicy, Boże, falownicy do włosów. Prostownicy to ja mam. Dobra, zobaczmy sobie ten sprzęt. Dajcie znać, czy nagrać test właśnie na włosach. O! Cóż to jest? Cóż to jest? Ale śmieszne. O, zobaczcie, jak fajnie wygląda. Wygląda jak prostownica, ale ma to być taki multitool, który również, e, kręci włosy, podkręca. Ale to jest nowoczesne. Na końcówkę zakłada się termoochronną taką końcówkę, że możecie później wrzucić na przykład do bagażu, do torby. I sprzęt nazywa się Chronos Max. Jest to Professional Styler, czyli taki, taki sprzęt, który będzie zarówno prostował, jak i kręcił. Można na niego podkręcać włosy. No, jestem bardzo podekscytowana i chętnie wypróbuję. Tutaj dostałam jeszcze do testów szczotkę The Dresser, owalną szczotkę. Boże, jakie to jest luksusowe. Tak wygląda.
Fajna do wygładzania będzie. I coś jeszcze z kosmetyków. Bodyguard Heat Protect Spray. Czyli tutaj mam cały zestaw do wystylizowania włosów. Co do prostowania to wiecie, ja mam i tak proste włosy moje, ale jestem ciekawa, jak to będzie działało, jak włosy pokręcę na tego Chronosa, więc dam wam znać. No i jest mały, dosyć poręczny, lekki, no i właśnie taki nowoczesny. Także dostępny w ogóle na Sephorze, widziałam go ostatnio na Sephora Press Day. Dajcie znać, czy chcecie test. Sensum Mare, nasza polska marka, bardzo lubię ich tonik w sprayu. I tutaj mam z serii Algo Pure maskę yy, z glinką i Microbiotic Gentle Cleansing Foam. Nie wiem, czy nie, chyba nie pokazywałam w zeszłym, już nie wiem, czy pokazywałam, czy nie pokazywałam wam w zeszłym, w zeszłych P R-ach tą paczkę. Mogę się mylić. Może już pokazywałam, nie wiem, w każdym razie nie testowałam jeszcze, a chcę przetestować właśnie tą, tą maskę, piankę. Akurat moja pianka z Eveline się kończy i mam tutaj muślinowy ręczniczek do twarzy. Także tutaj jest takie trio, które chętnie wypróbuję w ogóle w osobnym filmie, jeżeli będziecie zainteresowani właśnie osobnym filmem z pielęgnacją, myślę, że to będzie fajne. Dziękuję Sensum Mare za podsyłanie mi nowości, kocham wasz tonik nadal miłością ogromną. No i zobaczymy, jak działa maseczka. Już dawno takiej maseczki nie używałam, wiecie, teraz używam raczej tych wszystkich urządzeń, czy nawilżających, czy płachty. Bardzo rzadko nakładam maseczkę w tej formie, ale chętnie przetestuję maseczkę z glinką. Nowa maskara Max Factora Full Lash Recharge. Tak to wszystko wygląda. Priyanka Chopra oczywiście, ich ambasadorka forever. Ostatnio Wam pokazywałam na którymś filmie na moim kanale, że jest książka o Max Factorze. Zostawię Wam tutaj y, okładkę i tam z tyłu jest moja recenzja tej książki, ponieważ dostałam ją do przeczytania przed publikacją i właśnie miałam okazję zrecenzować ją, napisać kilka słów. Max Factor pochodził z Polski i jest, był autorem wielu makijaży hollywoodzkich gwiazd, czerwonych ust, ich loków, ponieważ zajmował się ogólnie beauty, no i założył jeden z większych brandów, także niesamowite. No i tutaj mamy, słuchajcie, od Maxa Factora Polaka, który założył tą markę. Mamy tutaj tusz, szczoteczkę podkreślającą rzęsy, nieograniczone możliwości uzupełniania. Zeskanuj, aby zobaczyć, jak uzupełnić wkład. Skanuję. Jestem ciekawa, jak to, jak to robić, bo tutaj mamy właśnie takie oto, taki oto pojemniczek. Zobaczcie, tu jest tusz. Wydaje mi się całkiem spory. Nie wiem, ile to jest mililitrów, ale całkiem takie, takie duże opakowanie, chociaż wiecie, to też bywa mylące. I tutaj mam właśnie wkład, refill. Czyli tutaj tusz jest faktycznie tej wielkości, tutaj mamy właśnie ten mm, szczoteczka podkreślająca rzęsy, siedem razy pogrubienie, rzęsy wyglądające na zdrowsze po czterech tygodniach i wymiana wkładów bez ograniczeń. Już sprawdzam. Już sprawdzam wymianę wkładów. Odpalamy filmik. O tak to wygląda. A wydaje się całkiem proste, jeżeli chodzi o wypełnianie.
No ciekawa jestem. To takie, wiecie, bardziej ekologiczne podejście, bo mamy ładne opakowanie z zewnątrz. Zobaczymy. Przetestuję Wam tę maskarę i powiem, jak się sprawdza. Wydaje mi się, że fajny koncept, także oczekujcie testu, jeżeli jesteście zainteresowani. Świeżutka paczka od Pixi Beauty z zagranicy i powiem Wam, że lubię bardzo Pixi Beauty. Chociaż nie to, co oni promują najbardziej, czyli te takie swoje sticky. Ja bardziej lubię ich produkty do ust, jakieś tam cienie pojedyncze. Mam takie produkty, e, czy jakieś korektory, które od nich bardzo dobrze mi się sprawdziły. Zobaczmy, co jest w środku. O, brwi! I jeszcze zrobili lusterko z... Lusterko to jest? Z moim imieniem. Dawno nie dostałam nic personalizowanego. Czy to jest lusterko? Co to jest? Czy to jest mieszadełko? Co to może być? Słuchajcie, z napisem, z Karolina? Może i lusterko. Takie, nie wiem, nie wiem, czy to jest mieszadełko do kosmetyków. Taka tacka. Tutaj mam, słuchajcie, ten produkt. To jest chyba lustro. Nic nie ma napisane, jest tylko napisane o produkcie. Napisali, że jeżeli zostaną mi jakieś e, kolory, to żeby dać przyjacielowi, żeby też skorzystał przyjaciel. Fajnie, że to piszą, a ja oczywiście będę dzielić się z wami moimi właśnie rzeczami z P R-ów, które mi zostaną, których nie użyję. Oczywiście nagram wam test, ale to, co zostaje, idzie do was. Czasami dostaniecie coś za ciemnego. <laughs> Tak może być, ale wy też będziecie testować razem ze mną. Także pamiętajcie o tym, że ja nagradzam najbardziej aktywnych widzów. Warunkiem dostania ode mnie paczki jest bycie aktywnym pod filmami, pisanie komentarzy, zostawianie łapek do góry, o czym wam przypominam, i bycie subskrybentem. To się liczy nie tylko tutaj, ale też na Instagramie. Co miesiąc wyłaniamy takie najaktywniejsze osoby i wysyłamy właśnie paczki. Także zapraszam was serdecznie. Na pewno dostaniecie również produkt od Pixi Beauty. A mamy tutaj Natural Brow Duo i mamy tutaj kredkę połączoną z żelem w jednym opakowaniu. Myślę, że bardzo ciekawy koncept. Także tu jest sama Petra, która stworzyła markę Pixi. Także myślę, że przetestuję. Czemu nie? Można nagrać właśnie teścik tej nowości. A to jest chyba lusterko, wydaje mi się. Albo właśnie taka, takie coś do mieszania kosmetyków, jak mieszamy sobie kilka kolorów. Tak wygląda ten produkt. Tutaj taka fajna trójkątna kredka, a tutaj mamy żel. Fajne, ciekawe. Żel bardzo rzadki. Także przetestuję Wam w teście, myślę sobie. A częścią się też podzielę tych rzeczy właśnie. Dobra, lecimy dalej, bo przed chwilą przyszła paczka z I Love Handmade. I tu mam paczkę, słuchajcie, Made in Poland i rozczula mnie to na maksa, że mimo, że tej serii już nie prowadzę, tak wiecie, de facto osobnych filmów nie robię, to nagrywam te paczki P R, nadal dostaję od Was paczki z handmade'em i noszę Wasze rzeczy, noszę to, co od Was dostaję, bardzo mnie to wzrusza, dostaję i świeczki, i wiecie, i biżuterię. Zawsze podziwiałam twórców, zawsze lubiłam robić tę serię. Teraz właśnie już nie robię takiej, takiego jednego filmu, bo bardzo długo musiałam czekać na wszystkie produkty, czy tam jakieś Wasze dzieła. Ale teraz właśnie w paczkach P R w, W takich filmach czy we vlogach pokazuję te rzeczy. Także już otwieram i zobaczymy, co jest w środku. Pięknie zapakowane. Letka Robótka to się nazywa. Pracownia ceramiki. Mam nadzieję, że wszystko przyszło w całości, że się nic nie potłukło, bo bym sobie nie wybaczyła. I mam tu paczkę i liścik. A co w tym liście? Pracownia ceramiki Letka Robótka, warsztaty ceramiczne, szkolenia, sprzedaż ceramiki. I jest to w Okonku. Lubnica Okonek. Zobaczmy list. Mam tutaj namiar też. Marta. Cześć Karolina, jestem Marta i w grudniu stworzyłam swoją markę Letka Robótka. Lepię naczynia oraz ozdoby z gliny. Każda rzecz jest robiona od początku do końca ręcznie. Mam nadzieję, że moja pasja umili Ci picie porannej kawy. Zapraszam na moje social media, gdzie można podejrzeć moje prace. Marta. No i właśnie zapraszam Was na Letką Robot, Robótka bez polskich znaków na Instagramie, na TikToku. Mamy też maila i informacje kontaktowe znajdziecie na dole. No i zobaczmy, co to ciekawego. Tutaj jest. Wszystko jest dobrze zapakowane. Czy jest tu jakieś trofeum dla mnie? O Boże, jakie cudne! Jaki fajny! Zobaczcie, jaka flafunia w dżinsach. To nie jest takie letkie. Jest to dosyć ciężkie, ale pięknie. Jejku, wygląda jak strój od sąsiadowców. Od Pat i Mat. Świetny jest ten piesek. Przepiękny. Boże, jaki ładny. Żebym tylko nie zbiła z moimi po prostu możliwościami. Oby nie zbić. Pies, szok. Przepiękny. Ja zawsze jestem w szoku, jak jesteście zdolni. Naprawdę, jak wy jesteście zdolni, jak wy umiecie robić rzeczy. O Boże, jaki ładny kubek. Piękny, piękny kubek. Piękny. Bardzo mi się podoba. Tu wygląda, jakby miał takie łuski, słuchajcie. Piękny. Do niego jest chyba podstawka. Jest i podstawka. Jest i zestaw. To się Darkowi na pewno spodoba. Bardzo fajne. Lecimy dalej. To jest cały serwis. Fajnie, bo każdy jest trochę inny, wiecie. O, jakie fajne! Zobaczcie na te. Na przeróżne przekąski, taki talerz, albo na biżuterię. Można trzymać tu pierścionki, kolczyki, albo właśnie jakieś orzeszki czy oliwki. Super to jest ten liść, bardzo mi się podoba, ale ciężkie, to nie jest letkie, to nie jest Marta letkie, to jest kawał dobrej roboty. Świetne, bardzo mi się podoba. Zawsze takie rzeczy widzimy na targach rzeczy ładnych, właśnie tego typu jakieś miseczki i tak dalej. I to są zdecydowanie rzeczy ładne, bardzo ładne. To kto wpada na herbatę do mnie? Zapraszam. Kolejna paczuszka. I mam nowość z Eeny meeny i ich pyszne krówki jak zwykle. <laughs> Są również w paczce, zawsze mi dołączają. A Eeny meeny mamy peptydowy krem z ceramidami. Czy to jest pod oczy, czy, to, czy nie pod oczy? Tak wygląda. Mocno nawilżający, zmniejsza widoczność zmarszczek do skóry wrażliwej. I mamy aż pięćdziesiąt mililitrów, ale wiecie co, nie wiem dlaczego mi się wydawało, że on jest pod oczy. Nie jest pod oczy, to jest po prostu krem do cery. W takiej formie. Fajnie, że zmienili naklejki, bo te pierwsze się troszkę odklejały, teraz są takie bardziej matowe. Także krem w tej formie z pompką Air Pump, bardzo fajnie. Mogę przetestować, jeżeli chcecie.
Kolejna paczka i naprawdę na nią czekałam, ponieważ widziałam na Instagramie właśnie tą twórczynię. Jest to marka Annani. Twórczynią jest Marta Grzegorzak, którą możecie właśnie kojarzyć z Instagrama, a jak nie, to koniecznie zaobserwujcie. No jest to już kultowe serum przeciwtrądzikowe Marty z kwasem salicylowym i azelainowym. I to właśnie jest takie serum, które przepięknie wyrównuje powierzchnię skóry. Byłam bardzo ciekawa tych kosmetyków, chętnie je przetestuję. Tutaj mam jeszcze piankę oczyszczającą, taka duża pojemność, naprawdę duże opakowanie, dwieście mililitrów. I mam tutaj też emulgujące masełko do demakijażu, więc mamy dwustopniowy demakijaż i później właśnie serum. Jest napisane właśnie, jaki jest duet do oczyszczania twarzy, no i serum wiadomo, na jakieś zmiany na, według potrzeb. I Marta na swoim profilu i na profilu Annani pokazuje właśnie to przed i po, daje radę, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry, bardzo cenne. Dajcie znać, czy przetestować, czy, wam, czy potestować dłuższy czas, wam pokazać. Mam tutaj sporo do testów, bo mam jeszcze Sensum Mare, ale postaram się wam zrobić rzetelną recenzję za jakiś czas. Nowości od Onlybio w pięknym opakowaniu. U, jak to się fajnie rozkłada, żebym nie wyrzuciła. Tak to wygląda. Tadam! I nowości do włosów. Kolor szampon, przyspieszający wypłukiwanie koloru, czyli jak komuś zależy na właśnie zmyciu farby. Fajnie, że coś takiego wypuścili. Mamy tutaj płukankę kwasową, blask i wygładzenie. Tutaj jest szampon chroniący kolor włosów, czyli wiecie, do różnych potrzeb, jeżeli chodzi o włosy farbowane. Spray termoochronny. Wszystko jest w jednym e, kolorze właśnie, żebyśmy wiedzieli, że to jest cała seria. Maska kuracja odbudowująca z polipeptydami. I jest również odżywka. Tak, odżywka chroniąca kolor włosów. O, jak ładnie pachnie. Może znam ten zapach, ale nie wiem, co to jest. Jagody acai. Nie wiem, czy to tym pachnie. Czuć jakieś takie masełko, może kakaowe, coś takiego przyjemnego. Bardzo przyjemny zapach. Także cała seria do koloru z Onlybio. Makijaż, kochani, makijaż. I dostałam od Polka Cosmetics, czyli Karoliny Załogi. Dostałam paczkę, która tak mocno pachnie. W całym biurze nam pachnie tą paczką. Droga Karolino, z ogromną radością przesyłamy Ci nasze najnowsze kosmetyczne perełki. Zespół Polka Cosmetics. Słuchajcie, jeżeli chodzi o make-up takich niezależnych marek, to rzadko się zdarzają, rzadko się zdarzają nowości. Wiadomo, zrobić swoje kosmetyki w Polsce to nie jest taka łatwa sprawa. A tutaj mam, Boże, jak to mocno pachnie ta paczka! Chciałabym, żebyście poczuli ten zapach. Poszła won! Poszła won paletka. Muszę zobaczyć tę paletkę. Ktoś z dziewczyn pokazywał, nie wiem czy Ania Nykiel, ktoś z dziewczyn pokazywał na pewno właśnie te kosmetyki. Poszła won! I paletka cieni. Tadam! Taka neutralna, przepiękna. Jest tu bronzer, rozświetlacz, coś do ust chyba. Tak, coś do ust. Jest jeszcze jeden rozświetlacz. To są konturówki z tego, co mi się wydaje, więc w sumie mam tutaj no prawie pełny makijaż twarzy, oczu, ust. Wow, dajcie znać, czy chcecie test. Chyba nagram osobny, bo myślę, że warto.
Pięknie to wygląda. Zobaczcie koniecznie ich socjale. Polka podkreśnik Polka Kosmetyki na Facebooku, Polka podkreśnik Cosmetics na Instagramie oraz na TikToku. Sam makijaż, słuchajcie, marka Pupa Wonder Me Nude. Wow! Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Ślicznie wygląda na takiej satynie. I to jest nowy podkład, który co robi? Efekt nagiej skóry, lekka, niewyczuwalna konsystencja, natychmiast topia się w skórę. Natychmiastowa perfekcja, dziewięćdziesiąt procent bazy pielęgnacyjnej. O, to w jakimś teście podkładów zrobimy. W takim fajnym opakowaniu i jest dostępna w Rossmannie. Mhm. Koniecznie do testu podkładów muszę dodać w takim razie. Super. I jeszcze jedna paczka jest do włosów. Mamy tutaj e, serię, którą kocham, kupowałam sama. Jak wiecie, jak śledziliście mnie pod koniec roku, co sobie kupiłam na urodziny i pod choinkę, to oczywiście Metal Detox L'Oreal Professional. Teraz właśnie na wakacjach używałam. Uwielbiam. Ja wiem, że to jest przeznaczone do zniszczonych włosów, do po zabiegach, rozjaśnianych i tak dalej, ale mi fryzjer doradził, że na moje włosy właśnie, żeby wygładzić je, ta maska jest genialna. Ta maska, odrobina tej maski świetnie wygładza włosy. To nie są tanie kosmetyki. Dzisiaj nakładałam na live'ie nawet ten, to serum. Świetne kosmetyki. A tutaj coś nowego mam. Tego nie znam. To jest High Protection Cream, czyli profesjonalny krem ochronny skoncentrowany. Przed pewnie taki olejek, wiecie, przed stylizacją. Tutaj mam szampon, też wydajny, fajnie pachnie. I tutaj mam pre-szampon. Zawsze, zawsze zastanawiam, co to jest. Zawsze mam problem z tymi kosmetykami pre, po i zastanawiam się, jak to używać. Profesjonalna pielęgnacja, zapobiega łamliwości włosów i zmianie koloru. Pielęgnacja przed szamponem dogłębnie wypełnia włókno, sprawiając, że włosy wchłaniają mniej wody. Ok, czyli taki, wiecie co, ochronne przed myciem. Uwielbiam tę serię, uwielbiam, podlinkuję Wam na dole kosmetyki Metal Detox. Wiem, że są drogie, ale jeżeli chcecie wydać trochę na pielęgnację droższą, profesjonalną, to to jest świetna seria. Kochani, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dużo fajnych nowości do testowania. Dajcie znać, co Wam wpadło w oko najbardziej, co testować w filmach, od którego makijażu zacząć, od której pielęgnacji. Będę wdzięczna za każde, za każdy komentarz. Pamiętajcie, że część rzeczy idzie do Was. Także pamiętajcie, żeby być aktywnym pod moimi socjalami, żeby, żeby zostawiać mi kciuki do góry, żeby pisać komentarze. Ja co miesiąc wybieram najbardziej aktywne osoby i nagradzam. Robimy takie paczki niespodzianki, więc co miesiąc ktoś dostaje fajną paczuszkę, kilka wysyłamy. Dzięki za dziś. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Widzimy się w kolejnym. Buziaki, pa!